Sztuka porozumienia w zróżnicowanych kulturach. W świecie, który z każdym dniem staje się bardziej globalny, jedno pozostaje niezmienne: ludzie komunikują się różnie. Dlatego skuteczna komunikacja międzykulturowa to dziś nie luksus, a konieczność. Nie chodzi tylko o znajomość języka. To przede wszystkim umiejętność odnalezienia się w odmiennym systemie wartości, wrażliwość na kontekst i zrozumienie, że to, co oczywiste dla nas, nie zawsze jest oczywiste dla innych. W kulturach zachodnich cenimy bezpośredniość. W Azji i na Bliskim Wschodzie ważniejsze mogą być ton, gest, a nawet cisza. Nieporozumienia często wynikają nie z błędów językowych, ale z niezrozumienia kodu kulturowego. Jak się w tym odnaleźć? Oto kluczowe umiejętności. Elastyczność i adaptacja: dostosuj sposób komunikacji do kontekstu. To, co działa w Europie, nie zawsze sprawdzi się w Japonii czy Arabii Saudyjskiej. Aktywne słuchanie: słuchaj uważnie, nie tylko słów, ale też intencji, tonu, mowy ciała. Zrozumienie hierarchii: w wielu kulturach status, wiek i stanowisko silnie wpływają na sposób rozmowy. Wrażliwość na wartości kulturowe: nie wszędzie liczy się indywidualizm i szybkość działania. Czasem ważniejsze są harmonia, szacunek i wspólnota. Dlatego nasze podejście to coś więcej niż teoria. Od ponad piętnastu lat wspieramy organizacje w rozwijaniu kompetencji międzykulturowych. Prowadzimy szkolenia, tworzymy strategie, pomagamy rozwiązywać realne problemy komunikacyjne na rynkach międzynarodowych. Nasz zespół to połączenie wykładowców, konsultantów i praktyków biznesu. Razem dostarczamy rozwiązania, które naprawdę działają. Bo dobra komunikacja to nie przypadek. To sztuka, której można się nauczyć.